Witamy serdecznie wszystkich na kanale Fortuny.
Cześć.
Jest niedziela.
Kolejny materiał rozrywkowy, jest niedziela i jest to materiał, który nie pojawił się chyba jeszcze na tym kanale, bowiem ani na naszym.
Ani na naszym kanale, to jest nowy format.
No dobra, to powiedz, co będziemy robić w takim razie, Nikodem.
Będziecie odgadywać kluby na podstawie trójki zaprezentowanych przeze mnie piłkarzy.
Okej.
Ich wspólnym mianownikiem jest to, że są wychowankowie jednego klubu.
To są wychowankami. <laughs> Dokładnie, tak się zagubiłem się w tej swojej myśli, że w wniosku, że kurczę, chyba nie powiedziałem tego głównego, właśnie <laughs> najistotniejsza.
Dość istotna kwestia.
Są to wychowankowie, bierzemy oczywiście pod uwagę karierę seniorską, tak więc jeżeli tam są jakieś małe nieścisłości, no to przepraszamy, ale korzystaliśmy głównie właśnie z Transfermarktu i Wikipedii, biorąc pod uwagę, no się ja korzystałem, ale ja jestem przyzwyczajony do tego, jak ty zawsze mówisz na tych wszystkich materiałach takich, wiesz, merytorycznych, gdzie jesteś sam przed kamerą, to mówisz
Ty korzystałeś, my nie korzystaliśmy. Korzystaliśmy.
My.
my.
A już wiecie, że będziemy mieli 100 punkt, 100%, bo korzystaliśmy wspólnie.
Okej, w takim razie przechodzimy do rundy pierwszej i tutaj trójka piłkarzy: Ruiz, Ceballos i Adrian.
Adrian. Całe szczęście.
O tak.
Ceballos.
Ostatnio mi się przewinęła przed oczami historia
Adam już wie?
Dani.
transferowa Ruiza, więc wiem.
Adam jak pewnie zapisał od razu, tak, cyk, cyk, cyk.
Kiedyś popełniłem przy tym błąd, ale już no największą, no bo Ceballosa najczęściej odkrywałem na różne sposoby.
Rozumiem, że Arsenal tutaj zagrał rolę, tak?
Betis.
Betis. Sevilla.
I jest to oczywiście klub z Andaluzji, jest to Real Betis.
Real Betis.
Nie jest to Sevilla, jest to Betis.
Znaczy klub z Sewilli. Oczywiście tam nie ma w nazwie Sewilli.
Tak, a wszystko dlatego, że Dani tak klasycznie
No ma taki specyficzny akcent.
Ceballos, który zna 1000 bitów.
Nie no.
Ceballos, który zamawia cervezę.
Sevilla. <laughs> Dobra, no nic, nieważne. Lecimy do rundy drugiej, kolejnej. I tutaj Benteke, Castagne i Trossard.
Tak jest.
Ulubiony gracz Adama, Christian Benteke.
Co? Leandro Trossard, absolutny kozak. Aczkolwiek przyznaję, że Benteke się podniósł ostatnio, jeżeli chodzi o występy.
Tak, to prawda.
Jest lepiej. A do Aston Villa przychodził z Genku.
No to co? Podobnie jak z Genku przychodził do Brighton Trossard.
I jak najbardziej jest to Henk.
No i super, no i super.
Jest.
Dobra, runda trzecia w takim razie. Może tutaj wam się noga powinie. Saliba, Sagnol i Gomis.
Otóż nie.
Nie powinie się?
Nie, bo cały czas Arsenal dajesz. No to co to ja mam kurczę zrobić?
No właśnie, słuchajcie, ja jestem jak zawsze zdyskryminowany.
Ale Saliba to jest taki Arsenal, że niech mnie szlag.
Nie no jak?
No przecież jest tam w koszulce Arsenalu.
No jest, no ale...
Jak taki Arsenal? No przecież cały czas jest o nim głośno.
No głośno, głośno, no ale wiesz.
Młody gościu to.
Mam dziwne wrażenie, że mam źle. Bo to jest chyba inny klub, ale Sagnol i Gomis mi się jakoś kojarzą.
Saint-Étienne.
Powiem wam tak, jest to klub z Francji.
Jest to Saint-Étienne.
I jest to Saint-Étienne.
No to będzie Saint-Étienne.
Ale można było tak kombinować krzywy, no bo z drugiej strony nigdy nie wiesz, czy na przykład taki Saliba się nie przewinął przez Olympique Lyon i nie został wyciągnięty, nie zagrał sezonów, no tak, no.
Kurde! Prawda? Ale nie, no Saliba jest na tyle młody, że... No trudno, trudno, 3-2.
Ale pułapek się zawsze można doszukiwać.
Prawda.
W porządku, w takim razie runda czwarta. A w niej Rudiger, Rudy i Khedira,
Rudy i Khedira.
Ha.
brat Samiego Khediry. Przy czym tutaj macie ewolucję, bo jest Rudy, a potem jest Rüdiger.
No to jest...
To na odwrót powinni być ustawieni. Czerwony najpierw i...
Tak, źle to, źle to, źle. Powinienem, kurczę, dobrać jeszcze kogoś może. A ty ciekawe, bo on jest ten jest rudy, a jest brunetem, nie?
Tak, ale jeszcze mógłby być na przykład Kevin Rudd. <laughs> I byłby Rudd, Rudy, Rudiger.
O. Rad, Rudy.
Ale nie pasowałby klub wtedy.
Ale to coś Rummenigge mógłby być jeszcze.
No, trzeba by było sprawdzić w sumie.
To tak naciągane, ale powiedzmy. <clears throat>
Nie no, chodzi mi o to, że żeby było coś z Ru.
Okej.
Dobra, ja pewny nie jestem, ale mam taki oto klub. Krzywy?
Ja również mam Stuttgart.
Stuttgart? Okej.
Khedira jak i jego brat są ze Stuttgartu.
A jest to Stuttgart, jak najbardziej.
No i gitara się ma.
Nie doszło tutaj do jakiegoś rozłamu między braćmi. Zastanawiałem się, czy może pójdziecie właśnie, czy nie zaczniecie analizować, że kurde, Sami Khedira mógł grać tutaj, to może tutaj będzie inny klub, wiecie.
Wątpię, wątpię. Raczej
Najprościej rzeczywiście było w ten sposób iść, a ja akurat tutaj nie chciałem bardziej ryzykować. Dobra, to co?
Runda piąta. I tutaj Chambers, Lallana i Shearer.
Haha. Haha, no sam Arsenal, no co?
Znowu Arsenal, kurde. A powiem ci, że kurczę nawet...
Słuchajcie, nie prosiłem o to, nie prosiłem o to.
Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, że przygotowując to, patrzyłem się na listy na Transfermarkcie, a niekoniecznie wyszukiwałem po nazwiskach.
nie będę się powtarzał.
Więc z tego tytułu to jest taki dziwny zbieg okoliczności. Bo dawałem wychowanków klubu i dawałem po, jakby robiąc sobie filtry, dawałem chyba highest market value ever.
Czy to dałeś wychowanków klubu?
Jakoś tak to tam jest. I no wiesz, jakby nie wyszukiwałem piłkarza Arsenalu po prostu, no.
Tak, tak.
Dobra, sprawdźmy.
Podświadomie twój mózg ich wpychał
No zapewne, no. Bo
Co prawda Shearera nie kojarzę z tym gruntem, ale dałem świętych.
w selekcję. Southampton.
jak najbardziej są to święci, tak więc znowu punkt Adam z kompletem, Krzywy jeden punkt do tyłu.
Super.
A jest taka ciekawostka w sumie, że Alan, bo nie jest normalnie z południa, tylko został wyhaczony przez skauta i dlatego tam pojechał.
Tak.
No to jest przecież chłop lokalny.
A u nas to się nazywa harcerze?
Chłop lokalny?
Nie, skauci.
Scout.
Aha, Jezus.
Ojej.
<laughs> Runda szósta. A w niej Darmian, Petagna i Locatelli.
Locatelli.
A Maloki, nie? To akurat pasuje to.
No to tak, akurat tak.
A ten nie jest Petit.
Ale ma niezłą petę. Bo ma z czego pociągnąć.
A Darmian? Co tutaj ciekawego wymyślimy? Dar to jest dawać po hiszpańsku.
A mięty jest makaron po chińsku.
No. To dawać makaron. Daję makaron?
A dog to jest pies po angielsku.
Ciekawe.
<laughs> Sprawdźmy.
Ja dałem dwie odpowiedzi, ale prawidłowa jest ta, którą podkreśliłem. W sensie chciałbym, żeby tak było. No i pewnie mam źle.
A Milan. Locatelli.
Jest to Milan i tutaj Darmian należy do jednych z tych piłkarzy, którzy grali,
W United i...
I tu, i tu.
ale nie bardziej chodziło mi o to, że zarówno dla Interu, jak i Milanu, więc można powiedzieć, że kontrowersyjna postać.
A, no tak. No też jeden z tych, co grali United.
Tak, grał tam.
Także Czerwony Diabełek nie tylko z tytułu gry w United, ale również z tytułu gry dla Rossonerich.
Wychowanek.
Dokładnie tak. I dobrnęliśmy do końca. I teraz mamy szansę. Nie, nie mamy szansy, bo już jest.
Nie, już przegrałem.
Krzywy przegrał. Krzywy ma punktów
Dwa mniej niż Adam.
4. Nie wiem, czemu sobie zapisałeś teraz.
Tak?
No.
Faktycznie. No.
<laughs> Przechodzimy do rundy ostatniej, siódmej i tutaj Ferran Torres, Silva i Portu.
Po prostu. Ale to jest akurat dość proste. Pamiętam, że jako nastolatek śledziłem losy Silvy, mając nadzieję, że trafi do odpowiedniej części Manchesteru.
Myślałem, że zapiszesz FC Portu.
Tak, to prawda. To prawda. Dobre czasy. Kupowało się polskie tytuły prasowe, piłkę nożną.
Brawo Sport. Aha, no widzicie, to jest różnica, co ja kupowałem, co Adam.
<laughs>
<laughs> Dobra, sprawdźmy.
Walencja.
Walencja.
I jak najbardziej jest to klub z Wybrzeża, Walencja.
No i...
Więc dajmy, podkreślmy wschodniego.
Dało się. El Mago, wielki Mago kształtował się właśnie tam, gdzie Nikodem powiedział. Ależ cudowne to były czasy dla niego. Dla kibiców również.
Tak. I w sumie wyrósł na takiego Batmana, nie?
Ciekawe skojarzenie z nietoperkiem, ciekawe.
Dziękujemy za dzisiejszy quiz. Widzimy się przy okazji kolejnego odcinka tutaj na Fortunie za tydzień.
Robimy taki oto salut jak Torres. Ciao, do zobaczenia, trzymajcie się.
Pa, hej.